I tego dnia właśnie przyszedł na świat mały Smileslow. Mamusia od razu go pokochała. Zobaczcie, jaki słodziak. A kilka miesięcy później pojawiła się mała Patty. Zobaczcie, pani lekarka właśnie badała Patty. Mama Patty była bardzo szczęśliwa. I teraz już jestem w przedszkolu, ale ten czas szybko mija. Mam tutaj swoich najlepszych przyjaciół i słuchajcie, jest nawet jeden taki chłopiec, taki bardzo fajny. On ma taką pomarańczową bluzeczkę i mi się bardzo podoba. On ma bardzo ładne oczy, ale tak się wstydzę do niego podejść. On za bardzo nie lubi się bawić z dziewczynami. Cześć dziewczyny, słuchajcie, mi się podoba jeden kolega taki tam. On się bawi, słodki jest. Ja bym chciała tak do niego, wiecie, jest. No ja nie lubię zabawków, takich zabawków, wiecie, samochodów, tylko lubię lalki. On pewnie lalkami nie lubi się bawić. No ale może, nie wiem, podejdę do niego. Zostawcie łapeczkę do góry, a ja do niego może jakoś zagadam. Tylko poczekajcie, może ja wejdę tędy, a on drugą stroną i my się spotkamy. I idę i się może z nim przypadkiem jakoś spotkam. Trochę słabo tu widać. O, ups. Cześć! Cześć, co tam u siebie? Bo fajny masz smocek, a czemu ty masz jeszcze smocek? Chyba jesteś już dużym chłopcem, co?
Hej, ja jestem Smileslow. Ej, ale ty mi przeszkadzasz. Ja tu się bawię w tunelu i zablokowałaś mi przejście.
A wiesz co, bo mi się podoba, wiesz,
Ja ci się podobam?
mam tutaj fajne zabawki, zobacz, przyniosłam tego hipcia dzisiaj, podoba ci się? Fajna to jest zabawka, może pobawimy się razem, usiądź sobie obok mnie, zobacz, ja ci pokażę, też tak umiem usiąść, patrz, o właśnie tak i się pobawmy, zobacz, to jest moja ulubiona zabaweczka.
Ale ja jeszcze mam smoczek. No ale dobra, ty też jesteś fajna. Jak ty masz cipcia, to ja mam taką małpkę i możemy się pobawić razem.
To bardzo fajnie, usiądziemy sobie w lesie razem, nikt nam nie będzie przeszkadzał i mi musisz wszystko o sobie opowiedzieć, bo wyglądasz, że jesteś bardzo interesujący. No to słucham, zamieniam się w słuch. Zaraz spóźnię się jeszcze na lekcję. O nie, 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 znowu dostanę jakieś upomnienie, ja tylko nie to, przecież ja zawsze się dobrze uczę, mam same dobre oceny i świadectwo z paskiem. Smileslow? Ej, nie wiedziałam, że tutaj będziesz. Pogadamy na przerwie, bo ja muszę iść teraz na matmę.
Patty, mam lepszy pomysł na dzisiaj. Skoczymy razem na wagary?
Na wagary? O, to chyba nie jest dobry pomysł. Przecież wiesz, że ja mam wzorowe zachowanie i dobre oceny i nie uciekam z zajęć. Poczekaj. Dobra, zgodzę się, niech będzie. A co tam, raz się żyje, tylko muszę iść powiedzieć moim przyjaciółkom, więc czekaj tutaj na mnie. Dziewczyny, dziewczyny, Ja chyba pójdę na wagary, słuchajcie! Smajsą mój chłopak, on powiedział, że mamy iść na wagary i spędzę z nim calutki dzień. No, taka okazja nie może mi przeminąć, więc pójdę i jak coś, to powiedzcie pani, że się źle czułam. O, nie, to nie jest za dobry pomysł. W ogóle kiepski pomysł. Ej, no jak to nie wspieracie mnie? Dobra, wiecie co, nie przejmuję się wami. Ja stąd idę, na razie, pa! Uciekam z Smajsą, jestem, chodźmy na te wagary. Wow, co będziemy dzisiaj robić? Wow, już się nie mogę doczekać, pojedziemy twoim skuterem, co?
Skakuj, Patty, odjeżdżamy z tej szkoły, porobimy coś lepszego, tylko we dwoje.
Ale fajnie, to będzie mój najlepszy dzień w życiu. Pierwsze wagary i to jeszcze z ukochaną osobą. O, ciekawe, dokąd mnie zabierzesz, Smileslow? I kilka lat później oto jest nasz dom. Tutaj mieszkam z moim chłopakiem i mamy gromadkę dzieci. Jesteśmy szczęśliwi. Zobaczcie, jak sobie wejdziemy do domku. Hej wam wszystkim! To są moje pięcioraczki z Krysia, Zuzia, Nikola, Nela i Oliwka. Co tam u was? O, i jest mój chłopak Smileslow i moja oczywiście.
Tata, zrób mi kanapeczki, proszę, mi burczy w brzuchu.
I jest Amelka. Amelka się już pojawiła właśnie, jest teraz i Smileslow.
Cześć, mama.
To jest mój mąż, można powiedzieć, bo ja cały czas mówię chłopak, a to jest już mój mąż. Cześć Amelko, cześć pięcioraczki. Jak tam wasze życie? Wow. Na razie...
Tata robi najlepsze kanapki.
No tak, tak. No właśnie, bo Amelka lubi kanapki jeść, ale zobaczymy sobie, co będzie za kilka lat, gdzie będziemy mieszkać, bo na razie nas tak nie stać. Mamy taki domek, o, no niezbyt bogaty, nie mieścimy się tutaj za bardzo, my śpimy w salonie, a dziewczynki śpią na górze i tutaj się wszyscy mieszczą, ale nieważne to jest, ważne, że jesteśmy szczęśliwą rodzinką, prawda, Amelko?
Jesteśmy szczęśliwi, bo jesteśmy wszyscy razem.
Amelko, a ty chodzisz jeszcze do przedszkola, ty jesteś taka malutka.
Ja jestem w przedszkolu i jestem w grupie motylki.
O, i w grupie motylki jesteś jeszcze trochę, jeszcze z 2 lata i pójdziesz do szkoły.
Ja się trochę boję, jak to będzie w szkole. Czy tam będą fajne dzieci, czy nie fajne.
Będzie fajnie, nie martw się, Amelko, na pewno będziesz pamiętać to.
A mogę pooglądać bajeczkę?
Możesz pooglądać, tylko proszę nie aż tak długo, bo nie jesteśmy aż tacy bogaci, musimy, no niestety, dawkować wam te endorfiny w postaci właśnie bajeczek, okej?
To tylko jeden tylko odcinek bajki.
Dobrze, to tylko jeden odcinek. Smajsu, chodź, a my musimy iść tutaj sprawdzić nasze wydatki. Czy będzie nas stać na utrzymanie tych dzieci? Przyszedł kolejny list i musimy opłacić rachunki. Naprawdę nie jest łatwo wszystkie dziewczynki tutaj utrzymać.
No i właśnie przygotowałam dziewczynkom drugie śniadanie do szkoły. Proszę bardzo, chowam produkty posprzątane. Dzięki Smileslow za pomoc. Teraz jesteśmy o wiele bogatsi i stać nas na wszystko. Naprawdę mieszkamy w takim luksusie. Tak?
Czy wszystko gotowe, bo ja trochę się spóźnię.
No to wszystko już gotowe. Idźcie do szkoły szybko, szybko, ja po was przyjadę.
A mogę jeszcze bananka?
No weź sobie bananka, weź sobie kole, wszystko co chcecie. Lećcie, lećcie szybko do szkoły, bo się spóźnicie.
Ja dzisiaj kończę o 13:30, będziesz?
Będę, ale czekaj, jeszcze dzisiaj jest wywiadówka, to nie wiem, czy przyjdę ja jako mama, czy może Smileslow jako tata. Dobra, pa, na razie, miłego dnia, idźcie, bo się spóźnicie, szybko do szkoły, do szkoły, ruchy, kluchy, szybciej, szybciej. Och, Smileslow, co mamy z tymi dziewczynkami? Ja muszę teraz usiąść jeszcze tutaj do pracy. Mamy tyle obowiązków, ty tak samo. O, ja nie wiem, jak to wszystko pogodzić, ale dzięki temu, że dużo pracujemy, mamy też więcej pieniążków i możemy sobie pozwolić na taki luksus. Mieszkamy w większym i ładniejszym domku i jest przede wszystkim taki pojemny, że wszyscy się w nim zmieścimy i każdy, prawie każdy ma swój pokój, co nie, Smileslow? Ale my się starzejemy, po prostu jesteśmy coraz starsi, ale cały czas jesteśmy razem i wychowaliśmy dobrze nasze dzieci, które są kochane, miłe. No tylko Krysia to jest taka buntowniczka, ale wiesz co? Cieszę się. Chyba niedługo będziemy mogli się zestarzyć, bo już dzieci odchowane. I co teraz będzie? O, jak my się zestarzyliśmy, dziadeczku, co? Już naprawdę, zobaczcie, siwe włosy, już kręgosłup nie domaga, ciężko jest. Mieszkamy sami w tym wielkim domu, a nasze dzieci, no co, poszły w świat. Każdy znalazł sobie męża, każdy ma już dzieci i mieszkają w Brookhaven niedaleko nas, czyli rodziców, tylko że już dawno nas nie odwiedzają, bo nie mają czasu. Już każdy robi swoje rzeczy. A my im dom zapisaliśmy, bo już naprawdę bardzo ciężko jest z nami, chorujemy, źle się czujemy. Nikt nas nie odwiedza. Taka starość, no ale chociaż mamy basen, tylko co mi z tego, że ten basen tu jest, jak ja nie mogę się kąpać. O, musimy się schować, chodź Smileslow, bo słońce nam nie służy. Bierzemy różne lekarstwa, więc nie możemy przebywać na słońcu. Teraz to tylko jakieś telefony i telefony. Jedynie moje wnuczki i moje dzieci mogę zobaczyć w telefonie, bo tylko się nagrywają jakieś tu tung tungi, tuktoki, coś tam. Patrz Smileslow, zobacz jak tańczą, jak ładnie, jakie ładne dziewczyny wyrosły. Jak ty się czujesz, mój dziadeczku? O, chyba powoli zbliża się nasz koniec. Ale jeszcze chciałabym dzieci zobaczyć. O, widzę, tam chyba idą do nas dzieci. Normalnie, tak idą nas odwiedzić wreszcie. Chodźcie, dzieciaki, do nas na obiad niedzielny. W końcu jest niedziela, to już wiadomo, czemu idą do domu. Cześć, dzieciaki, cześć wam, jak wy wyrośliście. Co jest, jak wy wyglądacie?
Dzień dobry, mamo.
Amelka, która to jesteś ty, bo już się pogubiłam.
No przecież to jestem
O ty, Amelko, jak ty wyrosłaś, jaka piękna z ciebie kobieta! Wow!
Mamo, no trochę lat minęło, no to chyba normalne, że urosłyśmy.
Ojeju, dobrze, dobrze, a
A zrobiłaś naleśniki jak kiedyś?
Zrobiłam naleśniki, chodź!
Ale super!
Jemy sobie naleśniki razem, oczywiście, jak ze starych czasów, no pewnie.
Pomóc ci przy czymś?
No, wiesz co, ja już tak nie pamiętam tego przepisu, mogłabyś mi tu, nie wiem, no, jajka, mleko, o nie, chyba zakupów nie zrobiłam, zapomniałam, przepraszam.
Nie przejmuj się, ja pożyczę twój samochód i podjadę do sklepu.
Dobrze, dziękuję. Krysia, jak ty wyrosłaś, dziewczyno, to już jesteś wyższa ode mnie, przerosłaś mnie, nie, no nie wierzę. Jakie wy dorosłe jesteście, co to będzie, co to będzie? No i stało się, Patty i Smileslow nie żyją, a dziewczynki przyszły na ich pogrzeb.
Mamo, tato, zapalimy wam świeczkę. Dla mamy będzie różowa oczywiście, bo to był jej najkochańszy kolor. A dla naszego taty będzie za to pomarańczowa. Będziemy o was bardzo zawsze pamiętać i was odwiedzać. Byliście dla nas najlepszymi rodzicami, jakimi mogliście być. I was bardzo kochamy.
I to była rodzina Patty od narodzin aż do śmierci.